Czy wiesz, że matcha może zrewolucjonizować Twoje życie intymne? Ten zielony proszek ma więcej do zaoferowania niż myślisz. Matcha, popularna w Japonii herbata, jest pełna przeciwutleniaczy i składników odżywczych, które mogą wspierać Twoje zdrowie seksualne w sposób naturalny. Ale jak to działa? Po pierwsze, matcha zwiększa poziom energii dzięki zawartości kofeiny i L-teaniny, które działają synergicznie, zapewniając stały i zrównoważony przypływ energii bez nagłych spadków. Po drugie, matcha poprawia krążenie krwi, co jest kluczowe dla zdrowia seksualnego. Lepsze krążenie oznacza lepsze dotlenienie wszystkich narządów, w tym tych intymnych. Co więcej, regularne spożywanie matchy wspiera produkcję oksytocyny, hormonu miłości, który odgrywa kluczową rolę w budowaniu więzi i zwiększaniu libido. Co o tym sądzisz? Skomentuj teraz. Niezwykłe właściwości matchy mogą również pomóc w redukcji stresu, co jest często głównym winowajcą problemów z libido. Dzięki zawartości L-teaniny matcha działa relaksująco na układ nerwowy, równocześnie poprawiając nastrój. Wiedziałeś o tych korzyściach? Zostaw komentarz. Jeśli chcesz poprawić swoje życie intymne w naturalny sposób, spróbuj włączyć matchę do swojej diety. Obserwuj nas, aby dowiedzieć się więcej. Kliknij, aby subskrybować i podziel się tym filmem z przyjaciółmi.